Wiecie, co ja mam wpisane w wyszukiwarkę czatu GPT? Tylko proszę cię, nie śmiejcie się ze mnie. Ja strasznie zastanawiałam się, jak śpi mikrocypek. Czy on śpi na wózku inwalidzkim.
Dobra, jedną rzecz wam możemy zlikować.
Jak się cieszę, zobacz, patrz,
Ale czemu cieszę?
Że może powiedzieć, że już zlikuje coś mocnego.
Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że dostaliśmy ofertę walki. Ale nie między sobą, ale razem, że dostaliśmy. Tyle mogę powiedzieć. Z ciekawostek.
Kabel masz?
Czego? No. Kabel mam, tylko powerbanka i nic. Dobra.
Zaraz wracam, widzowie.
Trzymam widzów. Dobra, mam dwa streamki. Kurwa, co tu się dzieje? No i chuj, zlikowałem adres Azdusa. No co jest tym gimbalem?
Moja dziewczyna mówi na mnie Dajczman, tak powinno być. Uuu. Tak powinno być w każdej zdrowej relacji.
Chodź, come on! Widzowie czekają, chodź, chodź, chodź!
Jezus Maria.
Chodź!
Kurwa, ja się jeszcze nie obudziłam!
Ja chciałam na ciebie skoczyć, ale nie wiedziałam, że ty już wstałaś.
Bierz to na cuch.
O kurwa, szczur mnie atakuje, ja pierdolę, co on tak naskoczył na mnie? Jebany skur... jak zapierdala.
Ja pierdolę. Armenis! 150k to mało masz na tym koncie. Arwenis, czy ty jesteś normalny? Czy ty jesteś normalny?
Halo? Wywaliło chyba internet w domu i nie mam streama. No trzeba kliknąć rozpocznij stream, tak jak wczoraj. No nie mam live'a, wyjebało. No to na komputerze moim włączyć rozpocznij stream. Dobrze. Dobrze, przepraszam za kłopot. Pa.
Co, włączy ci Renatka?
No zapyta się, czy może na chwilę tego.
Co, ona z pracy wyjdzie, żeby ci włączyć?
No tak, musi zapytać, czy może, jak nie, no to już nie postreamuję sobie dzisiaj.
No dobra, to chodź, bo my nie zdążymy.
Ja gdzieś na urbex.
Nie, no nie idę kurwa urbex, nie chcę mi się.
Sam idę.
No. A to odpalasz streama?
No.
To mogę ci dać hosta.
A ty już właśnie nie streamujesz?
Nie, jeszcze nie kończę. Halo, ale no nie wiem, o który to będzie szedł. Halo?
No, Jezus! Boże, to ja! Spojrzałam w podgląd i zobaczyłam siebie.
A grasz w szachy? A grasz w szachy?
Oczywiście, że tak.
A zbijesz mi konia! Nie no, przepraszam, kurwa, musiałem.
Takie teksty.
Nie, musiałem, wybacz, wybacz, wybacz. Przepraszam.
Łysy taki nie jest, on po prostu taki jest.
No co ty robisz, kurwa, pajacu? Nie no, wkurwiłem się teraz, nie? Teraz to mnie typ wkurwił totalnie, co nie? Pierdalasz, pajacu. Nie no, jadę za tym typem, nie? Kurwa, wyprzedził mnie i mi zahamował.
Po treningu tutaj.
Patryk, to niesamowite, że robisz piekło.
Będziemy ścigać ciężary.
Oglądałem eksperta się. Mówisz do nas sprzed komputera.
I potem ciężary.
Patryk.
Bo zapomniałem, że dzisiaj poniedziałek jest, myślałem, że niedziela. Ej, co jest? Ale zajebiste!
Ej, to jest dobre na dziki.
Ej, czekaj, weź, załóżmy, że po cukierki idę. Czekaj, cukierek albo psikus. Ej, zajebiste!
Ej, ale to mogło być dziki.
Ej, biorę to!
Ej, to mogłoby dziki odstraszać.
Jeżeli 19-latek poślubi 15-latkę bez zgody sądu, to można je unieważnić, ale jeżeli zajdzie w ciążę, to już nie. Tak? Ale dziwne ty. Ej, czekaj, czekaj. Czekaj. Jak kobieta 16 lat, a facet 16-latek, jak zgodzi się sąd rodzinny? Dlaczego taka różnica? Nie można zawrzeć małżeństwa przed ukończeniem 18 roku życia. Sąd opiekuńczy może zezwolić na małżeństwo kobiecie, która ukończyła 16 lat, jeżeli zachodzą ważne powody i związek będzie zgodny z dobrem założonej rodziny. Ma odpowiednika dla chłopaka 16-letniego. Sąd nie może udzielić takiego zezwolenia. To rozwiązanie historyczne sięgające do 1964 roku, kiedy uchwalono KRO. Wtedy przyjęto, że kobieta dojrzewa szybciej biologicznie i społecznie. Może szybciej być gotowa do macierzyństwa. Ustawodawca chciał umożliwić legalizację sytuacji, gdy nastolatka zajdzie w ciążę. W praktyce chodziło o to, aby młoda dziewczyna w wieku 16-17 lat, jeżeli zaszła w ciążę, mogła za zgodą sądu zawrzeć małżeństwo z ojcem dziecka. Ja p***ole, co to jest, kurwa? Nie wiedziałem w sumie, że tak jest. Czyli ty, 16-latek, jak zapłodnisz 19-latkę, to nie możesz wziąć ślubu z tą kobietą. Ale 19-latek zapłodniający 16-latkę już może wziąć z nią ślub, jeżeli sąd wyrazi zgodę. Bo jesteś niedojrzały. Ty, no to jest kurwa absurd jakiś.
Tam drżysz, Spłakałem to będzie za 3 tygodnie.
Dlaczego Oskar ma kamizelkę kuloodporną? Bo bał się, że Bątkowskiemu z chuja wystrzeli na jego widok.
Dobrą masz formę? Wideo. Zapisz.
Ja do
No, teraz możesz.
Jestem, nie? O, widzisz, taką mam.
Odpadasz.
Dzisiaj muszę...
Chicken dla ciebie, łokieto.
Dzisiaj muszę Bruce'a odwieziemy.
Żółbot dla ciebie. Surfenik dla ciebie. Gałeczka z połykiem dla ciebie.
Jak będzie ona lecieć, to walnej kopa. A, kurwa, nie tu. Chciałem jej, że w locie, że ona będzie lecieć i walnę kopa.
Poczekaj, muszę cię popchnąć.
Aj, prawie.
Cześć, zdajemy koszulkę. Wydaje mi się, że to jajko to na mnie całego skapnie. Dobra. Uwaga. Obiecane, tak jak mam w kole losu, jaja na łeb zostały wylosowane, więc walę jajo na łeb. Nie wiedziałem, że aż tak się kurwa rozpadnie na ziemię. Ja pier...
To nutę na
5 złotych. Dlaczego to ostatni stream?
Ponieważ kończę moją karierę streamerską. Chcę oddać się czemuś innemu. Chcę oddać się rolnictwu. Zaczynam hodować zboże.
Streama pan robi, nie? Tak. Czym się pan zajmuje? IRL i gry komputerowe.
A, okej.
Głównie League of Legends, szachy, IRL, kajaki, go-karty, sport.
okay. Dobra.
Takie tematy.
Spoko.
Jeden bardzo po głowie jest ten, jeden po lewej tu masz, po głowie jest. Słyszałeś shorta albo longa, słyszałeś? Słyszałaś, przepraszam. Gdzieś na pewno, na pewno. On jest po głowie, dostał staka głowy, więc ma ze 30 parę. Long, long, long. I plecy, rampa.
Jak plecy rampa, jeden został.
Aha, to przepraszam. To on... No to dostał głowę ode mnie, zaraz ci powiem ile miał.
On jest...
Zaraz ci powiem ile
ma. 32 mecze, 32 mecze ma.
Nie dostałem asysty za żadnego killa. To nie ten był, no to był inny, przepraszam. Inny dostał i to w ogóle za 22 dostał głowę steka. Myślałem, że więcej zadałem.
Co? No nie, no przeskocz, kurwa, dlaczegoś tak w las? No kurwa, przed samą metą, żeś odpierdolił takiego sztynksa. No co ty kurwa? No kurwa, widzisz, że przepaść jest.
Ja ale myślałem, że tam mogę wejść, no.
No kurwa, no było. <laughs> Ja pierdolę, już kurwa, flagę było widać.
Jakiś Kurwa, zapatrzyłem się. Ale uratował. Aucie, ale wyratował.
Ja naprawdę, jedyne, z czym się czuję źle obecnie w swoim jakby wyglądzie, znaczy to nawet nie jest wygląd. Źle się czuję jakby z brzuchem, że jestem gruby, ale to nie jest względ na wygląd, bo ja nie mam problemu, wiesz, pokazać ten brzuch, kurwa. Nie mam problemu, ja nie mam problemu, wiesz, chodzić, kurwa, na streamie w samych bokserkach. Ja mam po prostu problem ze względu zdrowotnego, że wiem, że to jest niezdrowe, że jestem utyty.
Gratulacje, Alexis. Gratulacje, dziękuję. Dziękuję, panno Olu.
Kiedy gramy w łańcuchy?
Kiedy twój chuj będzie suchy?
Bluzę, bo
Słucham?
Założyłam twoją bluzę, bo ładnie w niej wyglądasz.
Pięknie wyglądasz.
Czemu wy w ogóle tutaj macie od chuja ciuchów?
No kurwa, bo się nazbierało, no.
Ale kto się tu rozbiera w tym miejscu?
No kurwa oni, no, to są głównie ich ciuchy. Znaczy moje też, ale to dlatego, że oni je zakładali na przykład i się tu rozbierali.
No oczywiście, ma to po mnie, nie?
Kto tam kurwa gdzieś za nami, za drzewami telewizję ogląda?
Wiadomości ogląda chyba.
Nie zwracaj uwagi, proszę.
Kurwa, Lizak, kurwa, jeba! No i przepraszam was, ale no to chyba sobie resetuję lobby.
Macie czas, panowie. Byczku, byczku. O matko, o matko, o matko, o matko, nie stresuj się, nie stresuj się, o.
Ile? 18 lat masz skończone?
Tak.
No.
No i byłem na imprezie, nie?
No.
Na Nowym Świecie.
I co?
I ten. No i był tam taki gościu, nie? Się pruł. No i go zlałem, nie?
No.
Wyszła trochę taka kaka, nie?
O, że
bo teraz ludzie myślą, że jestem rasistą, bo on był czarny.
A był czarny?
No był.
A jesteś rasistą?
No nie.
No to czym się przejmujesz?
No jeszcze kiedyś też z kolegą robiłem streama, nie? Na Instagramie.
No.
On jest tu też jest tam na tym czekalni, to jest Kwaśny Loko, nie?
No.
No i no powiedzieliśmy N-worda. Bo nam wymknął się.
I co?
No i była też kaka, bo oni teraz już ludzie myślą, że jestem rasistą. No i jak mogę to naprawić?
Być sobą, mówić to, co czujesz, próbować więcej zrobić, więcej w życiu, wstawać rano o 5:00, robić to, co musisz.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
No.
No bo wiesz, ja mam takich kolegów youtuberów, nie?
No.
No i pojechali do Japonii, mnie nie wzięli.
To mega chuj z ich strony. Na twoim miejscu byłbym załamany i myślał o tym codziennie. Dobra, na razie.
No.
<laughs> Ja dobra, nie ma to sensu jednak. To nie ma jednak sensu chyba.
Ja odsmokuję przybo.
Skoczył na kurnik.
Skoczył.
No dobra, to ja fejkuję, idziemy rampę.
Patrzę dziś śmiało na jej boskie ciało, dziś szczęka opada na nas. Miał być pik, ale chyba nie będzie, bo będę grała w Kenę. Bossa nie ubiję, prędzej się zabiję. Kurwa w GTA RP. Ja nie dam rady, już kurwa nie mogę i chyba zaraz poddam się. Jest, to będzie zwariowana moc, poczuj sobie mego dasza moc. I kurwa zdechnij, proszę cię, uwolnij wioskę.
Wow, wow, moje roty kurwa robią cię. Na moje zawołanie zdychaj proszę albo ci zwyzywam matkę.